Hej, hej, jak widzicie, u nas dzisiaj jest zima na całego i kontynuujemy temat zasilania awaryjnego. Hej, hej, tu Igor z Akademii Przyziemnych Umiejętności. W poprzednim odcinku pokazałem Ci, jak za pomocą takiego prostego urządzenia, jeśli nie masz żadnego systemu zasilania awaryjnego, jak zrobić już znaczny postęp, łącząc taki prosty inwerter z naszym samochodem. To naprawdę, to naprawdę jest duża różnica pomiędzy tym, kiedy nie mamy kompletnie energii, a kiedy mamy odrobinę energii do oświetlenia, do zasilania laptopa czy podładowania naszych, naszych telefonów. Dzisiaj pokażę Wam kolejny system zasilania awaryjnego, który zbudowałem. To już rzeczywiście można nazwać systemem zasilania awaryjnego, bo to, to jest troszkę zabawka, choć rzeczywiście magazyn energii w postaci samochodu z jego ogromnym bakiem paliwa jest potężnym magazynem energii, ale tam mamy mnóstwo nieefektywności. Jak to bywa w przypadku tanich rozwiązań, płacimy niską cenę za samo urządzenie, ale tak naprawdę musimy się sporo doszkolić, żeby wiedzieć, jak z tego korzystać, jak nie zniszczyć swoich urządzeń, jak nie rozładować swojego akumulatora, więc zawsze cenę, którą płacimy za niski koszt zakupu, jest konieczność większej naszej edukacji. Dzisiaj pokażę Wam większe rozwiązanie, takie, które już rzeczywiście można nazwać systemem zasilania awaryjnego. Jesteśmy w mojej szopce ogrodniczej, w której na ścianie powiesiłem taki prosty inwerter firmy EASun i już Wam opowiadam, jak ten już bardziej zaawansowany i bardzo funkcjonalny system zasilania awaryjnego funkcjonuje. Z czego składa się nasz system? To jest przede wszystkim inwerter, czyli w sumie urządzenie podobne funkcjonalnie do, do tego, które już Wam wcześniej pokazywałem, tylko po pierwsze dużo większej mocy. Tutaj jest dwa tysiące czterysta watów mocy ciągłej. No i też jakość tego urządzenia jest wyższa. Może też rzeczywiście nie jest to najwyższa półka, ale ten inwerter rzeczywiście produkuje prąd, który można już bezpiecznie podłączać do szerokiej gamy odbiorników. Nie musimy się obawiać, że jakieś transformatory czy silniki nam się spalą. Także on podobnie jak ten przetwarza napięcie stałe na takie napięcie, które napięcie z sieci dwieście czterdzieści woltów prądu zmiennego, do którego przyzwyczajone są nasze urządzenia, ale ma dużo innych funkcji. Ten inwerter współpracuje już z zewnętrznymi akumulatorami. Nie wykorzystujemy tutaj naszego akumulatora rozruchowego z samochodu, tylko mamy osobny zestaw akumulatorów, który tutaj w szopce na podłodze znajduje się, już Wam pokazuję. Ten inwerter jest dodatkowo podłączony do zewnętrznej sieci energetycznej, do takiej zwykłej sieci energetycznej. No i dzięki temu ma on w sobie funkcję ładowarki sieciowej, więc możemy te akumulatory, które Wam pokazałem, ładować z sieci. Czyli w tym układzie, który tutaj w tej chwili funkcjonuje, to tak naprawdę jest taki system buforowy U P S podtrzymania zasilania. Kiedy jest prąd w sieci, no to te akumulatory się naładują, urządzenie jest w gotowości, a kiedy zagra-, zabraknie prądu w sieci, wystarczy, że naciśniemy tutaj przycisk i po chwilce hałasu on się uspokoi i już dos-, dostarcza czy zapewnia prąd do naszego domu. Możemy sobie już korzystać z odbiorników, wszędzie na zewnątrz jest ciemno, a my z tych akumulatorków korzystamy i zasilamy swoje urządzenia. Podłączyłem osobny przewód do domu. Tutaj, tutaj widzicie, ten biały przewód leci do domu. To w moim przypadku jest dość daleko, bo, bo długość tego przewodu to chyba jest ponad trzydzieści metrów. Szopka jest oddalona od domu, natomiast jeśli zainstalujecie takie urządzenie w domu, czy w jakiejś przybudówce pod domem, no to krótkim kabelkiem możecie sobie to podłączyć. No i u nas ten kabel jest podłączony do takiego gniazdka, który w domu jest oznaczony jako off grid i domownicy wiedzą, że jeżeli nastąpi wyłączenie zasilania, należy przejść do szopki, włączyć ten przełącznik i w gniazdku off grid w domu mamy już napięcie. E, oczywiście musimy jak zwykle korzystać z takiego, e, z takiego gniazdka off grid w domu rozsądnie, nie podłączać za dużych obciążeń, wymagana jest do tego jakaś podstawowa wiedza. I jeśli chodzi o wiedzę, to postanowiłem, że będę organizował regularnie takie zajęcia z projektowania systemów off-grid, warsztaty, na których będziemy nie tylko uczyć się o tym, jak dobrać te wszystkie komponenty, jakie są ich parametry, na co zwracać uwagę, ale też w sposób taki praktyczny połączymy sobie te wszystkie klocki, tak żeby każdy uczestnik warsztatów mógł wiedzieć, mógł, móc, by każdy uczestnik warsztatów miał po prostu umiejętność, jak coś takiego samemu złożyć, ewentualnie z niedużą pomocą zaprzyjaźnionego elektryka.
Zapraszam Cię więc na warsztaty off-grid organizowane przeze mnie, przez Akademię Przyziemnych Umiejętności. Najbliższe terminy znajdziesz w opisie tego filmu. Myślę, że to będzie super okazja do spotkania się z ludźmi, którzy podobnie jak ja, podobnie jak my, interesują się samowystarczalnością, nie tylko w obszarze żywieniowym, ale również w obszarze energetycznym. A po co w ogóle taki system off-grid budujemy, skoro wielu z nas i my również tutaj w naszym gospodarstwie posiadamy zwykły taki typowy system fotowoltaiczny zwany on-grid, których zostało w Polsce zainstalowanych około miliona. Po co coś takiego robić, skoro tamte rozwiązanie jest, działa, jest przetestowane i no, jest bardzo popularne? No, system on-grid, który, który mamy i z którego jesteśmy bardzo zadowoleni, ma sporo wad i te wady właśnie chciałem uzupełnić takim rozwiązaniem off-grid. Wady systemu on-grid to przede wszystkim to, że jeżeli w sieci zabraknie prądu, jeśli będzie jakaś awaria energetyczna, jeśli gdzieś przewód się przerwie, u nas w lesie często drzewa spadają na przewody, jeśli coś takiego się zdarzy, no to nasze panele słoneczne kompletnie nie funkcjonują. No i to wydaje mi się jest taki dość poważny problem systemowy. Szkoda, że tak zostały przepisy czy zachęty sformułowane do tych systemów on-grid, że w zasadzie prawie wszyscy instalowaliśmy, instalujemy systemy, które w przypadku awarii sieci kompletnie nie wspierają energetyki polskiej. E, tutaj, jeśli prąd się wyłączy, no to będziemy mogli nadal korzystać z, z naszej energii. Drugą wadą tych systemów on-grid jest to, że jeżeli będzie ich zbyt wiele w okolicy i napięcie w sieci wzrośnie powyżej pewnego poziomu, no to nasz system po prostu się wyłączy, nie będzie produkował energii. I nie mamy na to wpływu, to tak naprawdę zakład energetyczny i zużycie sąsiadów, zastosowany sprzęt decyduje o tym, czy nasz system produkuje energię, czy nie produkuje. No i trzeci argument, który dla mnie, dla osoby, która jest miłośnikiem samowystarczalności, jest całkiem istotny, to jest to, że w tych systemach on-grid jesteśmy cały czas uzależnieni od, od regulacji, od kaprysu polityków, od tego, jakie oni zachęty stosują, co zmieniają. Na początku te rozwiązania są bardzo korzystne, tak jak możecie, jak, jak się orientujecie, te zasady magazynowania, tak zwanego magazynowania energii w sieci przed marcem tego roku były bardzo korzystne dla nas, dla konsumentów, dla użytkowników, natomiast były niekorzystne dla zakładów energetycznych, no i to się zmieniło, więc Tak, tak to jest, że te zasady polityków co chwilę się zmieniają, tak żeby jak najwięcej użytkowników najpierw zagarnąć, a później dokręcić śrubę. Więc dzięki rozwiązaniom off-grid e, jesteśmy uniezależnieni od tych decyzji polityków, czyli skupiamy się przede wszystkim na meritum, nie na tym, jakie dopłaty są możliwe, jakie są kombinacje, jakie są metody, tylko skupiamy się na meritum, ile prądu produkuje nasze urządzenie, jak poprawić jego techniczne możliwości. To jest znowu takie bardziej przy ziemi rozwiązanie, skupiamy się na tym, co jest istotne, a nie na tej całej otoczce, pseudo-otoczce, tej całej pseudo-metawiedzy związanej z systemami fotowoltaicznymi, może nie pseudowiedzy, ale metawiedzy związanej właśnie z systemami dopłat, z tymi wszystkimi skomplikowanymi aspektami rozliczeń. W takiej konfiguracji, o której dzisiaj rozmawiamy, ten system nadal nazwałbym systemem zasilania awaryjnego, ponieważ jest to tak naprawdę nieduży magazyn energii. W moim przypadku sprawdziłem, że w tych dwóch akumulatorach magazynuje około jeden przecinek siedem kilowatogodziny, więc to jest całkiem dużo na takie funkcjonowanie awaryjne na dobę, czy nawet na dłużej. No i jest do tego ładowarka sieciowa, więc możemy sobie, gdy prąd wróci, doładować ten cały system. Jest to nadal rozwiązanie awaryjne, no, ponieważ ono czeka w gotowości na sytuację awaryjną i wtedy nam zapewnia funkcjonowanie. Natomiast oczywiście to urządzenie pozwala na podłączenie paneli fotowoltaicznych. Tutaj już mam rozdzielnie nawet kabelki podłączone na dach szopki. Jeszcze ta instalacja nie jest gotowa. Kilka paneli już funkcjonuje. Także mam nadzieję, że w następnym odcinku będę Wam mógł pokazać, jak to funkcjonuje ze słońcem, ze wsparciem słońca. No i wtedy, wtedy już przechodzimy na tak naprawdę z rozwiązania zasilania awaryjnego na zasilanie alternatywne. Jest ono trwałe, takie można powiedzieć nawet permakulturowe, czyli mm, nie czekamy, aż wróci, nie musimy czekać, aż wróci, wróci sieć i nam naładuje nasze akumulatory, tylko gdy tylko pojawi się słońce, to nasza energia będzie produkowana, magazynowana w tym magazynie energii i będzie dla nas dostępna. To już jest taki pierwszy, nieduży krok do samowystarczalności energetycznej. Warto tu wspomnieć, że to rozwiązanie, które Wam dzisiaj pokazuję, ma jedną dużą zaletę, którą jest niska cena, stosunkowo niska cena. Ten inwerter kosztuje około tysiąca złotych. Takie akumulatory, dwa akumulatory z ciężarówki można kupić używane za około pięćset złotych łącznie, więc mamy z tych grubych wydatków tysiąc pięćset złotych na magazyn energii, który w moim przypadku zapewnia Tak jak wspominałem, około jeden przecinek siedem kilowatogodziny i który funkcjonuje dość automatycznie. Po pierwszych tutaj próbach, oczywiście to jeszcze nie jest jakaś eksploatacja wieloletnia, ale po pierwszych próbach mogę powiedzieć, że wszystko funkcjonuje zgodnie z instrukcją i jestem z tego rozwiązania zadowolony. Myślę, że ciężko kupić w tej cenie taki zasilacz awaryjny. No i zaletą zastosowania na przykład używanych akumulatorów z ciężarówki jest to, że na etapie nauki, eksperymentów, tak naprawdę uczenia się tych systemów, ryzyko zniszczenia czegokolwiek jest nieduże, więc kupiłem te akumulatory właśnie do takich celów, bym powiedział, laboratoryjnych, testowych. Nie dość, że mają całkiem sporo energii, nie dość, że mogę sobie je wyciągnąć i w razie awaryjnej sytuacji odpalić z nich samochód. Wiadomo, że jak przyjdą mrozy, jak taki akumulator rozruchowy w samochodzie padnie, to fajnie jest mieć jakąś gotową, gotowy bank energii, więc zawsze mogę podejść do szopki, odkręcić dwie śrubki, zataszczyć ten akumulator. On jest taki, waży tyle, że można go spokojnie przenieść przez jedną silniejszą osobę albo dwie słabsze i odpalić swój samochód. Także jeszcze to jest jedna dodatkowa funkcja tego systemu zasilania awaryjnego, czyli takie awaryjne zasilanie samochodu. Z systemami zasilania awaryjnego, czy wręcz alternatywnego jest i w ogóle z samowystarczalnością energetyczną są, jest to bardzo podobne do samowystarczalności żywieniowej. Zauważyłem mnóstwo podobnych aspektów. No po pierwsze, główny nurt nas od tego odciąga, czyli główny nurt robi wszystko, żebyśmy nie korzystali z tego typu rozwiązań i wręcz utrudnia nam tego typu rozwiązania. Yy, Głównym nurtem, rozwiązaniem docelowym, czy takim domyślnym głównego nurtu, jeśli chodzi o żywienie, to po prostu idź do marketu, kup swoje, kup sobie jedzenie. Jest to proste, sprawdzone, nikt się nie będzie na ciebie krzywo patrzył, jeśli tak będziesz robić. Natomiast jeśli sam, sama decydujesz się na uprawę własnego jedzenia, no to jest sporo chociażby takich psychologicznych barier, trudności, ale na koniec nagroda jest bardzo duża. Mamy po pierwsze ogrom, ogromny wzrost jakości tego jedzenia i co moim zdaniem jest równie ważne, mamy taką wielką satysfakcję, że możemy sobie sami zapewnić jedzenie i też jest to poczucie bezpieczeństwa, zarówno poczucie bezpieczeństwa, jak i takie realne bezpieczeństwo. Jeśli popraktykujemy przez pewien czas samowystarczalność żywieniową, to jesteśmy bardzo spokojni, że w trudnych czasach naprawdę jesteśmy w stanie swojej rodzinie zapewnić dobrej jakości jedzenie, nawet przez dłuższy okres jakichś niedoborów czy radykalnych wzrostów cen. I podobnie jest tutaj w tych systemach zasilania awaryjnego. Są one niszowe, takie systemy, przepraszam, nie zasilania awaryjnego, tylko systemy off-grid. Są one dość niszowe.
Podobnie jak w przypadku jedzenia, takim głównym nurtem to są właśnie systemy fotowoltaiczne on-grid, które podłączamy do sieci i które cały czas są z tą siecią złączone i od niej uzależnione. Natomiast tutaj robimy coś takiego nietypowego. Wymaga to od nas większej nauki, podobnie jak w przypadku ogrodnictwa, samowystarczalności żywieniowej. Poznajemy mnóstwo wiedzy, stajemy się no, przez to mądrzejsi i docelowo rzeczywiście zyskujemy zarówno poczucie bezpieczeństwa energetycznego, a docelowo po praktyce, bo również podobnie jak w ogrodnictwie takim e, samowystarczalnym musimy nabrać praktyki, to wymaga praktykowania, więc po pewnej praktyce rzeczywiście te, to, to bezpieczeństwo mamy, ale jeśli wyłączenia byłyby nawet na jeden dzień, co kilka dni, no to sobie całkowicie swobodnie funkcjonujemy i w ogóle nas tak naprawdę ten problem braku prądu nie dotyczy. Także widzę tu spore podobieństwa. Myślę, że osoby, które już zrobiły krok w kierunku samowystarczalności żywieniowej, no to bardzo chętnie i bardzo dobrze znajdą się w tej samowystarczalności energetycznej. To, co jest moim zdaniem świetne i związane z postępem technologicznym, jest to, że te urządzenia w tej chwili można kupić tak, tak tanio. Oczywiście nie są urządzenia z najwyższej półki, no ale jeśli, może, jeśli wydajemy tysiąc złotych na, na urządzenie, które łączy ładowarkę solarną, ładowarkę sieciową, obsługę akumulatorów i, i całkiem dobrej mocy inwerter, no to jest to moim zdaniem niezła cena i warto się czymś takim zainteresować. Zachęcam Was do zrobienia pierwszego kroku w kierunku samowystarczalności energetycznej. Zachęcam Was do udziału w warsztatach, które, które organizuję i których termin znajdziecie, znajdziecie w opisie tego filmu. Będą to warsztaty cykliczne i również będę je realizował w innych miejscach w Polsce, także bądźmy na bieżąco. Zachęcam Was również do dołączenia do newslettera Akademii Przyziemnych Umiejętności. Tam zawsze mailem dostaniecie informacje o wydarzeniach czy o nowych publikacjach. To co, życzę Wam, żeby, żeby tej energii zarówno wewnętrznej i radości nam nie zabrakło, żeby, żebyśmy również mieli tą energię elektryczną, która no, jest istotna, przyzwyczailiśmy się do niej tak bardzo, że ciężko, ciężko sobie bez niej wyobrazić życie. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które będą również poświęcone samowystarczalności energetycznej. Hej, hej, trzymajcie się, pozdrawiam.